Polska gospodarka w dwa tysiące dwudziestym roku będzie rozwijała się w wolniejszym tempie. Jeszcze niedawno oczekiwaliśmy, że wzrost P K B w Polsce sięgnie trzy i sześć procent, natomiast ostatnio zaktualizowaliśmy naszą prognozę do trzy i trzy procent. Jest to wolniej, ponieważ w dwa tysiące dziewiętnastym roku oczeku-, oczekujemy, że tempo wzrostu gospodarczego wyniosło cztery i trzy procent, a jeszcze w dwa tysiące osiemnastym roku był to poziom pięć i jeden procent. Do rewizji tempa wzrostu P K B w Polsce w dwa tysiące dwudziestym roku skłoniły nas ostatnio pu-, opublikowane dane za trzeci kwartał dwa tysiące dziewiętnastego roku, które to wskazały, że mamy dosyć mizerną dynamikę, jeżeli chodzi o inwestycje sektora przedsiębiorstw, a także inwestycje sektora publicznego w Polsce. Dodatkowo, mimo rozszerzenia programu pięćset plus, nie widzimy, aby przyspieszyła znacznie konsumpcja gospodarstw domowych. Jednak wydaje się, że w dwa tysiące dwudziestym roku bardzo istotnym czynnikiem będzie to, co się będzie działo na rynkach zagranicznych, a naszym zdaniem mimo pewnego ocieplenia relacji, perspektyw co do zawarcia umowy pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Chinami, nadal ten temat wojny handlowej, wzajemnej wymiany podwyższania ceł czy też działań odwetowych, to będą główne tematy, które będą w dwa tysiące dwudziestym roku i one pośrednio będą zagrażać naszej gospodarce poprzez relacje handlowe, jakie mamy chociażby z Niemcami czy też z innymi krajami Europy Zachodniej. Niemniej jednak nie należy tutaj zapominać o tym czynniku krajowym, czyli stabilizująca się konsumpcja prywatna, która już nie, która już nie będzie wykazywała tak wysokiej dynamiki jak w poprzednich latach oraz wspomniane wcześniej inwestycje, tu zwłaszcza po stronie sektora przedsiębiorstw nie spodziewamy się, aby małe i średnie firmy były bardzo aktywne inwestycyjnie.